No siema tęczowe świry, dzisiaj sprawdzimy, co tam urodziny Dudek. Mam dzisiaj bardzo dziwną muzykę w tej grze, jakiś taki dziwny beat. Przez chwilę się do niego bojałem, nie wiem czemu. Muszę dzisiaj nagrać w ogóle dwa odcinki, więc nie mam czasu i zaczynam po prostu. Wanda nie ma zbyt wielu przyjaciół, ale Irena zawsze była tą osobą, której mogła się wygadać bez obaw. Teraz, gdy obie kobiety zostały same, postanowiły razem zamieszkać zarówno ze względów finansowych, jak i dla wsparcia emocjonalnego. I żeby tak pokazać, to one są ogólnie połączone tutaj oczywiście z Wagabundą, są połączone z Wilga Azyl i są połączone z rodziną Radka, bo myślę, że są dość ważne osobistości, od nich to piekło się zaczęło. Dobra, jak zwykle niech świat się kręci i tak dalej. Miejsce na psa, kolejny wychodek, ale tym razem coś jest w środku. Jest wychodek. Mam nadzieję, że one nie będą uważały jego jako takiego, wiecie, głównego, nie będą tym łaziły. Jest jedna i druga sypialnia. Jedna jest sypialnia, nie, dwie są. O Boże, znowu bekają. A to jest piętrowy dom. Tu nic nie ma wyżej. Aha, okej, super. Super, super. Ostatnio dobrze, bardzo dobrze gra mi się piętrowymi domami. Boże, to są kaloryfery. O Boże, XXI wiek w Simsach. Z 2004 roku, a w 2014 ich nie ma. Stara gazeta, no bo przecież klasyk. Która maluje, to od razu będę wiedział, to jest kim. Dobra, to już wiem, kto tutaj ma swoją sypialnię. Wanda Vagabunda i Irenka Dudek. Jest pomywaczką, a ona jest bez pracy. No ale jest bez pracy, ale jednak ma przecież jakieś <laughs> tam minimalne, wiecie, zdolności, jeżeli chodzi o kreatywność. Zobaczmy sobie ich opisy i wspomnienia. Zacznijmy od Wandy Vagabundy, bo jakby już graliśmy Vagabundami, więc potoczmy dalej tą histerię. Potoczmy dalej tą historię. Czarnoskóry, o Boże. Na szczęście czasy trochę się zmieniły, już nie musi tak bardzo obawiać się o bezpieczeństwo swojego syna, ale wolałoby, żeby zamiast próbować zagłębiać swoje korzenie, skupił się na założeniu rodziny. Bardzo chciałaby doczekać wnuka. Odbierz telefon. A nie dzwoni. To może w tym filmie. Wiecie co, jak czytam ten opis, to jest Polska 2K20, nie? U nas dalej gdzieś ten rasizm cały czas jest i ja jestem ogólnie w szoku, że tak jest, no ale to jest temat na inny film. Nie wiem, czy na jakikolwiek na tym kanale, okej. Dobra, jakieś miłości, coś tam. Nienawidzi Pietruchy. O Boże, pobiła Halinę Pietrucha. A to jednak takie ostre babki, trochę taka Grace and Frankie. Okej. Komornik. Okej, ale to był tu, czy gdzie? Zabrał im wannę, uwaga, <laughs> jakiś stołek. Ale to chyba nie stąd, bo tu wszystko mają. Pozna jakiegoś psa. Co tu jest? Osiągnąć maksimum wobec sztuki rzemiosła. Aha, no tak, no bo to zdobyła. To zostało przyjaciółkami, coś tam, piecyk, duch. Waldemar Pietrucha, on nie żyje? To jakiś dzieciak. No okej, no i tutaj <laughs> Rozpocząć następny etap życia bez problemu. Ale im dużo nie zostało, ja widzę życia. No dobra. Są, jedna jest starsza, jedna jest młodsza, tak? Ta ma 60 lat, a ta 63. Niewiele im zostało. Okej, no trochę im tam zostało, tak? Dobra, zobaczmy co u Irenki. Irena spędziła ogromną część swojego życia u boku męża, teraz gdy nagle go zabrakło, musi jakoś sobie poradzić. Na szczęście ma obok siebie najlepszą przyjaciółkę. No, ona to miała szczęśliwe życie, jakieś związki i tak dalej, z Kazimierzem. Urodziła jej... A, czyli to jest jej córka, Edyta Azyl, dobra. Miała psa, poznała, poznała, poznała. No ona ma mnóstwo wnucząt w takim wypadku, no bo przecież wiadomo, nie? Tamta adoptowała. Humble znowu przylazł, ja znowu nie pobrałem tego modu, ale już go mam gdzieś. Ta, jasne, emerytkom jest potrzebny tutaj komp za kilka koła. Edyta, aha, to była dla niej jakby taka, no miała tu ciężki okres, dość. Potem zmarł jeszcze jej mąż i tak jakoś, ale potem już, no i teraz się tak u niej widać unormowało, no to okej, no to nie jest aż tak smutna i tak dalej. Ale mogłabyś wstać z tego łóżka i oddać na makulaturę te gazety, bo po co one wam? Gdzie jest ten? Nie ma żadnych rachunków, nie? A tutaj nie trzeba czegoś podlać. Ojej, tu jest zepsute. A ty, kochana, pomóż jej ze wszystkim, bo widzę, że macie tragedię z tymi roślinkami. Co się dzieje? Ktoś tam kradnie gazetę? Jeszcze Bożena Pietrucha kradnie gazetę, której teraz nie ma w ręku. I jeszcze biegnie z nią jakaś świnia. O Jezu. Dlatego nie mam gazety. I oni traktują te drzwi jako wejściowe. No trudno. Przynajmniej nie będą mi tu blokować. Też zajmie się podlewaniem. One jakby w cudzysłowie śpią. <laughs> Ale żadna nie ma jakoś. A w ogóle co wchodzi w gotowanie? To będzie technika? Charyzm? No nie. Sprzątanie też nie. Chyba że to wchodzi w sprzątanie. A nie, bo to były te opcje jakoś takie inne jeszcze. Mów mi. Ale było coś takiego właśnie. O, tutaj. Może to. Kulinaria, nauka, sztuka i rzemiosło. Ale coś takiego. Były jakieś takie rangi? Mieć 20 najlepszych przyjaciół, a ty co chcesz? Szara eminencja. Ojej, ale mi przykro, chciałaś mieć 5 przedsiębiorstw, a jesteś bezrobotna. Mi się to nie uda, no nie ma opcji. Nie rozpalam ognia, mam to po prostu gdzieś i nie będę rozpalał w kominkach i tego typu rzeczach, bo to się zawsze źle kończy. A to woda to coś pomoże, jak tu jest wyrzuć? Nie rób wyrzuć, rób tam woda, może to coś da. Ojej, ona tu robi, tu rośnie, o masakra. <laughs> Ale przynajmniej ma zajęcie jakieś. Coś trzeba robić, nie? W ciągu życia. Muszę patrzeć, bo te pietruchy to będą łazić nam kraść. To to? Orlando Muchomorek. To on nie był rudy ostatnio? Boże, na bank jest jakimś tajnym agentem. O, widzicie to? Gdzie to się sprawdza? No nie mam pojęcia. No na pewno nie w związkach. O, właśnie, rangi. Ogrodnictwo brązowe. Widzicie?
Wystarczyło to znaleźć. Bez problemu, kompletnie. Trochę jej zajmie, widzę, ten ogród. Co robi nasza Irenka? A Irenka sobie leży. Oj, bo Irenka się zmęczyła. To jest taka Franki. Grace robi wszystko, a to tam nic. Zrób chociaż wam kanapki jakieś. Zupa na co? Na pocieszenie? Od dawna się nie odzywasz. To byś mogła do niej zadzwonić w sumie. Albo nawet zaprosić te dzieciaki jednego dnia. No, ale ty kolejny dni idziesz do pracy. Może dzisiaj, jak zjecie, to ich zaproś. Ogarnęłaś ten ogród? Zbierz wszystkie pomidory. To sprzedaj jeszcze te wszystkie zbiory. Jak zjesz, to zadzwoń sim. Zaproś rodzinę. No wszystkich tam dawaj. Zjedz. I potem możesz iść się kąpać i tak dalej. No, zaraz będą, więc super. Tylko muszę patrzeć, bo przyjdę do tych drzwi. Coś się zawiesiło, więc zaraz się pojawią. O, całe... <laughs> Błażej? Błażej? Jacek Wilka. A właśnie, bo on dorósł. O, dobra, dobra. Ja oczywiście powitaj, serdeczny uścisk. Ktoś już beknął, nie wiem kto. Ucałuj te wszystkie... A ona ma taką słabą relację z tymi dzieciakami. Widzę, że ona ma bardzo słaby kontakt z tymi wnukami. Boże, to są jej w ogóle wnuczęta, czy ja pomyliłem babki? Nie, nie pomyliłam. Dudek. A Wagabunda jest tutaj, Wagabunda nie ma jeszcze wnuków. I póki co chyba jeszcze nie doszło do ciąży, z tego co pamiętam. Weź rodzinny pocałunek, może się uda. Pogawędka z babcią w ogóle na dworze. Dobra, koniec tego gadania, daj całuska. Nie chciała. Ale podejdź tutaj, bo ten kundel będzie was żarł i zostaniecie wilkołakami. Ona idzie do łazienki tam albo będzie się bujać. O Boże. No, ja ich rozumiem. <laughs> Znaczy się nie, że mam jakąś awersję, ale żeby tak przy ludziach? Nie jest tak zimno tutaj. Ta poszła spać o 20, no ale staruszki tak mają. Dobra, weź podaj jakiś deser. Galaretkę chociażby. Zaprosiła ich i teraz z nimi nie siedzi, jaka głupia. Dobra, nie jedz tego. Siadaj tutaj. I pogawędka. Aha, nie może teraz z nimi gadać, ale bez sens. To był jakiś kiepski pomysł. Myślałam, że oni się jakoś znają. Nie sprawdziłem tego, no trochę moja wina. Ale w takim przypadku ona ma jakąś opcję znalezienia sobie tych przyjaciół, no bo on już trójkę wnuków to już jest dużo. O, z wnuczką jej dobrze idzie, chociaż tyle. Idź tam, spróbuj z tą wnuczką trochę. No ej, ale babci nie? Wiem, że można nie lubić. Weź tam pobaw się z nią, jakby miała 2 lata. Dobra, niech dzwoni sobie ten telefon. Dobra, koniec z tą rodziną, jak sobie jeszcze posiedzą, zaraz pójdą. O Boże. Co mi tu się ten... Ile tu trzeba kombinować z tymi pomidorsami? Chyba będzie trzeba wszystko wyrzucić i zasiać jeszcze raz. Dobra, odbierz ten telefon, bo on dzwoni już od godziny. Nie zdążyła. Ojej. Dobra, wiesz co, pożegnaj wszystkich. Pożegnaj się z wszyscy i potem skocz do łazienki. A, oni nie witają, oni się idą stąd. Czemu ona wstała?
Wyspałaś się teraz? Naprawdę? Posprzątaj tutaj, bo jest syf. Nie, będziesz to czysta, posprzątaj. O Boże, jaki syf zostawili po sobie, już ich nie zaproszę. U siebie taki porządek, a u cudzych co zobaczcie. Byleby śmierdziało. Ojej, dobra, weź już ten. I idź spać. Śpi tam w piżamce, za różnicę w czym będziesz spała. Nie, nie będziesz padł. O Jezu, idzie to usunąć. Nie, nie zemdlejesz z wyczerpania. Przecież twoja koleżanka musiała wstać i po tobie posprzątać, jaki wstyd. A ja nie nacisnąłem chyba, żeby sprzątała. Umyj sobie wszystko, ręce, twarz, zęby, co tam jeszcze chcesz. Pościel łóżko. Możesz sobie poćwiczyć. O, dobra opcja. Na starość. Aha, jak wychodziła, to jeszcze byłyście przyjaciółkami. Widocznie było za mało punktów. A wszyscy? Bardzo dużo ludzi ona zna. Mnóstwo. Ale Pietruch to nienawidzi. Myślałam, że w dwójce też nie mogą za długo ćwiczyć. Ona by chciała pisać blogi o sztuce i rzemiośle. Pierwszy raz wykorzystam kompa od Humbla. Hembla, Humbla, Humbla. Gdzie on jest teraz? I tak mamy biurko, więc na starość czemu nie? Pisz powieść, graj, to nie zamów więcej. Pisz blog o sztukę i rzemiosło. O, super. Dobra, już sobie daruj. Dobra, nie krzycz. O nie. Ej, naprawdę, no trzeba wszystko pielęgnować. A może serio wszystko wyrzucę i jeszcze raz zasieję? Pies nie szczeka na listonosza? Co to za gra? Już się boję tych rachunków, nie? Z opisu wynikało, że cienko one przędą. Co tam? O, znikło to. <laughs> Może to musi mieć trochę czasu. To wyrzućmy wszystko. Trochę wydamy na to hajsu, ale co my będziemy sadzić? Zostajmy może przy tych pomidorach, co? Zresztą mogę zasiać różne rzeczy na różnych tych. To nie jest mój obowiązek jakiś. O Boże, ona ma jeszcze godzinę do przejazdu auta do pracy. Chyba zdąży to zrobić. Jakby nie zdążyła, to zrobi to Vagabunda. Ale to już jest imię wielu osób, to nazwisko. Akurat zdążyła. Super. Idzie do pracy. Ciekawe, ile ona zarabia w ogóle. Przestań, bo mi zawieszasz grę, głupi samochodzie. No szybko, Graszka. Koniec z tą kąpielą, trzeba ogrodem się zająć. Tym bardziej, że... Ale zima jest i to można sadzić? No tak, bo w sumie nie pada śnieg. Dobra. Urzeźni, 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 urzeźni. Tutaj sobie zasieję ogórki. Ale jak już wiecie, leci ze wszystkim, to niech to robi. O Boże, ile ona dostała awans. Nienawidzę tych pietruchów. Jakie wstrętne ludzie. <laughs> Ona do końca dnia tego nie skończy. Chodź tu, Irenka, bo ty też musisz pomóc. Truskawki. To będą truskaweczki. Komuś odwaliło, tak? Aj, przed ten króliczek. No dobra, niech już z nim siedzi. <laughs> A dziwnie ma koleżankę tutaj, nie? Dobra, zaraz sobie pogadasz z koleżanką i będzie super. Niech nie przesadza. Ile my wydamy hajsu w ogóle na ten ogród, żeby to ogarnąć?
To wszystko, wszystko. Dobra, to były truskawki, ogórki już były. I teraz bakłażany może zasiać we wszystkim. I widzicie, nie było tak źle. Ogarnął. No bo tamte rośliny, one już nie chciały za bardzo, a tutaj mam nowe i nie muszę się tym zbytnio przejmować, bo są wszystkie na świeżo, więc żeby je doprowadzić do jakiegoś złego stanu, to bym musiał się teraz chyba postarać. One zgłupiały dalej, tak? No podlewaj dalej. Gdzie ty idziesz? Podlewaj wszystko. Ty też podlewaj. Może szybciej wam to pójdzie. Dobra, pogadaj z nią. Zabawiaj, sproś na żart, czy coś tam. Skoczyło jej to towarzystwo? Ty weź sobie, weź resztki, jak skończycie sobie tam gadać głupotki. Coś kapało. Ona sika, o Boże. Nie, dlaczego? Dlaczego oni mi to zrobili? Czemu? Ja nie chciałem tego słyszeć. O masakra. O Boże, ale mi szybko idzie rozgrywka w tej rodzinie, a tak się bałem, że te emerytki będą mnie nudzić, a one mają tu dużo do roboty. I praca, i jakiś ogród, i duża rodzina, tak? I te pietruchy tutaj kradnące gazety. Nie lubię pietruchów już za to. Chyba że one też będą, wiecie, przychodziły do pietruchów i robiły te same głupoty, no to wtedy wiadomo, nie? Wykąpana? Jak się wykąpiesz, to też sobie coś zjedz i idź spać wtedy. No twoja koleżanka już poszła, mimo że nie miała. Wolałbym, żebyś najpierw się wykąpała i załatwiła, żeby potem nie było jakichś problemów. No, ale wszystko jakoś idzie zgodnie z moim planem. Teraz przynajmniej prześpię jakiś dłuższy czas i nie wstaną mi o 4 czy o 5, tylko wstaną nad ranem, tak jak powinno to być. Wiecie co? A może ja bym im kupił te takie podlewaczki? Szybko przynieś tę gazetę, póki nie ma tych wariatów i nam nie zabiorą. Mimo że i nie czytamy, mamy to gdzieś, ale... O nie, teraz będzie wyrastało mi po kolei, to na to spędzi znowu cały dzień. No i super, samo się podlewa, więc nie muszę nic tutaj się przejmować, jeżeli chodzi o wodę. Syf. Dwie baby w domu. Dwie baby w domu i syf totalny. Wylicz do czysto, Boże, obrzydza mnie to, jak to takie zielone i tam jest to opcja, że w ogóle możesz jeszcze to zrobić, nie? W ogóle to tak, przebimbaliśmy większość ich pieniędzy, bo mieliśmy 5 koła, mamy ledwo 2. Niech namaluje martwą naturę, to może coś zarobimy przynajmniej. Irenka, ty nie masz takich zdolności. Ty możesz sobie iść tutaj. A tutaj wagabunda będzie malowała. Siedrąty babusz. W ogóle nie wiedziałem, że to jest szafa tak schowana. Tak nie było widać. A ja teraz mam... Namaluj sobie te. O, proszę. Zresztą obojętnie, co, kogo to obchodzi. O, to sobie pogra, to sobie pomaluje i będzie spokój. Z babami. To sobie pograła. Jak do wagabundy to nie ma opcji, musimy zarabiać. Aha, ty teraz nie wyjdziesz tu. To trudno, ty będziesz stała. A jak usiądziesz?
Podejdź tu. No trudno. <laughs> Nie wiem, jakim cudem ona nie mogła tutaj przejść, ale okej. Karolina loguje się. Gdzie? <laughs> O Boże, to chyba jest tak jak kiedyś były te takie... Czateria? To jeszcze istnieje? Że tam, wiecie, jak ktoś się logował, to się wyświetlało, że użytkownik... Muszę to wyciąć. Mieszkam z głupimi ludźmi. No i to były takie czatery i tam właśnie wyskakiwało, że loguje się ktoś tam, ktoś tam. Nie wiem, czy tak to działało, czy ja coś pomieszałem, ale takie coś było chyba. Joe się loguje, no fajnie. A ona jest na czacie, no tak właśnie. Zrozumiem z Kalist. Kto to jest Kalist? Weź to znajdź teraz. Dobra, nie, ignoruję. Ona ma tyle ludzi, że to jest bez sensu. Jeszcze jakby o nim pomyślała, to wtedy... Albo o niej, bo w sumie to imię nic nie mówi. Dobrze, moi drodzy, tym rozrywkowym, <laughs> jak widać dla nich, dla dziewczyn, będę mówić dla dziewczyn, rozrywkowym co? Tą rozrywkową sytuacją, tak by lepiej zabrzmiało, zakończę ten odcinek. Przegrałem 3 dni, o dziwo tu się dużo działo i było dużo do robienia. Myślałam, że nie, ale mają fajny ogród, a jakoś w czwórce te ogrody mi nie idą, a w dwójce bardzo fajne były te ogrody, te rangi i tak dalej, więc ja myślę, że to jest super opcja. No mają trochę takie wygórowane aspiracje życiowe, więc na ten moment będą dla mnie bardzo trudne. Tym bardziej założyć 5 prosperujących firm, gdzie one nie mają gotówki. Raczej wątpię. One po prostu sobie przeżyją do tej swojej starości, do starości. Przeżyją tą swoją starość i odejdą. No, Karolina się wylogowała, więc my też się wylogowujemy. Wyloguj się z życia czy coś, była taka kampania. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym, cześć.